Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z moimi zakupami, które poczyniłam przez ostatnich kilka dni. Jeżeli macie ochotę ze mną zostać, to zapraszam Was serdecznie. Taki miszmasz, będzie kolorówka, będzie pielęgnacja i kilka rzeczy do ubrania. Więc może zacznę od gazety. Jest to gazeta Marie Claire, w której był dołączony krem. Ja ten krem już jakiś czas temu chciałam spróbować. Jest to krem Malin i Gottes z witaminą E i to jest, ma 0,5% witaminy E. Jest do każdego rodzaju skóry i ja go chciałam już jakiś czas temu spróbować, ale jakoś tak się chodziłam w meccamaxima koło niego i jakoś się nie zdecydowałam i po prostu był w gazecie dołączony, więc pomyślałam sobie, że teraz warto, jest okazja na to, żeby go spróbować. Jeszcze go nie próbowałam, więc nie powiem Wam, czy jest fajny, czy nie. Ale to jest pierwsza rzecz i gazeta kosztowała 10 dolarów, a ten krem jest warty 23. No ale dodatkowo jeszcze mamy gazetę i jakieś tam próbki. Ja ostatnio w filmiku nawet wspominałam Wam, że jadę do Sephory, żeby kupić sobie olejek do twarzy, ponieważ mój ulubiony został w hotelu, ale nie było, więc kupiłam sobie olejek z Josie Moran, jeśli tak to się czyta. Byłam zachęcona tym, że jest to olejek arganowy do czyszczenia twarzy, do mycia twarzy i on ma tutaj tak naprawdę same naturalne składniki, więc pomyślałam sobie, że warto spróbować. A on nie był tani, kosztował około 50 dolarów, ale jest bardzo duża butelka, używa się 3-4 pompki na to, żeby umyć całą twarz. Ja po prostu myję twarz, na suchą twarz nakładam 4 pompki, masuję, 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 zmywam ciepłą wodą. Jeżeli macie ochotę, ja zmieniłam dosyć swoją pielęgnację twarzy, może nagram Wam o tym też filmik. No ale to jest pierwsza rzecz właśnie z kolorówki, którą kupiłam. Następnie będąc również w sklepach, ale to już kupiłam w meccamaxima. To są dwa produkty z firmy Origins. Nie wiem, czy tą Wam pokazywałam już chyba wcześniej, nie wiem. I to jest Mega Mushroom Skin Relief i to jest do czyszczenia twarzy. Bardzo fajny produkt, naprawdę słuchajcie, świetny produkt, bardzo fajnie zmywa twarz, nie naciąga jej, nie powoduje, że ta twarz jest taka sucha, ale nie będę Wam mówiła więcej na temat tego produktu, na jego temat opowiem Wam w ulubieńcach, bo na pewno się pojawi, ale to jest ten płyn, nie płyn, krem taki, to jest w formie takiego kremu do mycia twarzy. Następnie nie pamiętam jego ceny, ale też około 50 dolarów wydaje mi się, że kosztował. I następnie z tej samej firmy kupiłam sobie maseczkę do twarzy, o której bardzo dużo słyszałam i to jest Drink Up Intensive, czyli to jest overnight mask, maska, którą nakładamy na twarz na noc. I ja już używałam ją jeden raz, jestem bardzo zadowolona, ale to też Wam o tym wspomnę w jakimś tam filmiku. Ta maska kosztowała 39 dolarów, także maseczka. I następnie, jeśli dalej chodzi o pielęgnację, to trochę Wam poszeleszczę. Kupiłam kilka produktów z firmy Tony Moly. Jest to koreańska firma, której ja już troszeczkę słyszałam i na YouTubie, i trochę o nich czytałam. I pomyślałam sobie, udało mi się w sumie tak powiedzmy niechcący, ponieważ chodziliśmy po jednym z centrum handlowych i było po prostu wysepka z tymi kosmetykami i po prostu ucieszyłam się, jak zobaczyłam. Pomyślałam sobie, że coś sobie od nich kupię. I pierwsze zakupy, które tam poczyniłam, to były maseczki. Trzy maseczki do twarzy na wypróbowanie. To są te maseczki takie, które nakłada się na twarz, te takie z materiału. Pierwszą to jest maseczka aloesowa, taka nawilżająca i to jest ta maseczka taka, którą się nakłada na twarz. Oni właśnie słyną z tych maseczek, także maseczka pierwsza. Druga maseczka to jest mikropil i to jest na zmarszczki <laughs> i to jest właśnie trzy kroki. Pierwszy krok to jest, tutaj mamy serum, tu mamy maseczkę, którą nakładamy na twarz, tu mamy taką szpatułkę, którą później wyciągamy te resztki serum i nakładamy na twarz, na szyję, na dekolt. I też trzymamy przez kilka minut na twarzy, także nie mogę doczekać się, jak tej maseczki wypróbuję, ponieważ to jest taki lekko peelingujący. I trzecia maseczka, która jest jedna z u nich najpopularniejszej, najbardziej sprzedawaną maseczką, to jest maseczka, z którą nagram Wam filmik tak naprawdę, zrobimy sobie test na żywo. I to jest maseczka to jest hydromaseczka, taka żelowa bardziej niż z materiału. I to jest maseczka ze śluzem ze ślimaka. I to są maseczki, które oni w ogóle mają dużo produktów z dodatkiem tego śluzu ze ślimaka. Bardzo dużo słyszałam i postanowiłam, że sobie sama wypróbuję, ale tak jak mówię, ten test tej maseczki zrobimy na żywo, ponieważ chciałabym, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I ta maseczka kosztowała dość sporo, bo kosztowała 8 dolarów za jedną maseczkę, więc to nie jest mało. A te maseczki, te dwie były chyba około, ta była chyba 3 dolary, tych maseczek było bardzo dużo, ale chciałam na wypróbowanie. A ta maseczka chyba też kosztowała około 6 dolarów, więc no nie jest mało jak na maseczki, ale zobaczymy, bo dużo dobrego o nich słyszałam. Ostatnią rzecz, jaką kupiłam z Tony Moly, to jest bambusowa woda do czyszczenia twarzy. Taki jakby tonik i tutaj ma 96% wyciągu z bambusa, więc fajnie. Bardzo ładnie pachnie, tak przyjemnie, delikatnie. Jeszcze jej nie próbowałam, ona kosztowała 13 dolarów, więc to nie jest dużo, jeśli chodzi o takie kosmetyki. Dużo o niej słyszałam i postanowiłam, że sobie wypróbuję. Także to są produkty z Tony Moly. A i jeszcze wspominając o firmie Tony Moly, dostałam od dziewczyny, która tam sprzedawała, dostałam próbki kremów. Ten jest do twarzy i jeszcze jeden dostałam do oczu, który nazywa się GF Factor Essence, a drugi to jest Timeless i drugi dostałam właśnie pod oczy i muszę Wam powiedzieć, że nałożyłam tą próbkę wczoraj Na noc. Masakra, słuchajcie, jaką ja miałam dzisiaj gładką i taką miękką twarz, to się w głowie nie mieści. Naprawdę ja byłam po prostu w totalnym szoku i jak nakładałam makijaż, to makijaż się tak pięknie nakładał na tą twarz. Nie wiem, czy to jest zasługa tego kremu, ponieważ ostatnio również, tak jak mówię, zmieniłam pielęgnację, zaczęłam używać olejków, myję twarz najpierw olejkiem, później myję twarz tym, nakładam dużo, nawilżam twarz. Ale jak nałożyłam ten krem na noc, po prostu mówię Wam, ja się obudziłam rano i ja nie mogłam przestać dotykać swojej twarzy, ona była tak po prostu miękka. I nie wiem, czy słyszałyście o tym, nie wiem, czy któraś z Was używała to, jeżeli tak, dajcie mi koniecznie znać, czy po prostu to jest tylko przypadek, czy to jest zasługa tego kremu. Sprawdziłam ceny, te kremy kosztują w Australii około 100 dolarów, więc nie są tanie, ale naprawdę po prostu ja jestem w szoku, jaka była twarz po tym i jak makijaż, jak nałożony podkład po prostu pięknie wygląda na twarzy. To wszystko jeśli chodzi, a nie, pielęgnacja stóp. Kupiliśmy jeszcze maseczkę do stóp z Lusha. Nie pamiętam ceny dokładnie, ale po prostu po całym tym lecie, po tym jak się chodziło po tych plażach, wysuszone stopy, postanowiliśmy, że sobie odbudujemy troszkę naskórek na stopach i zrobimy sobie taką maskę z Lusha i to jest Volcano, taka miętowa, ja wam pokażę. Nie pachnie za fajnie. Taka zwykła maź w środku, ale nieciekawie pachnie. <laughs> Dobra, to jest ta maseczka na stopy i dodatkowo jeszcze w Lushu tylko jedną kulę, ponieważ my nie mamy wanny, mamy prysznic, ale właśnie żeby sobie zamoczyć stopy, to kupiliśmy taką kulę i to jest kula, nie łapie ostrości, coś, Big Blue Bath Bomb. Także taką, ponieważ ona miała też zapach taki podpadający pod miętę, więc będzie do moczenia stóp. Rzeczy z kolorówki. Pierwsza rzecz to postanowiłam wypróbować sobie puder do twarzy, puder fluid. Fluid z Too Faced i to jest ten, jak on się nazywa? Born This Way. Pomyślałam, że sobie go spróbuję, ponieważ ja cały czas używam ten z YSL, ale jest mi go trochę szkoda tak na codzienne użytkowanie i kupiłam sobie ten i tego używam codziennie. On kosztował chyba też około 69 dolarów, tak mi się wydaje. I kupiłam go w meccamaxima. Ostatnią rzecz, jaką kupiłam, to jest eyeliner w żelu z firmy Hourglass i to jest bardzo cienki eyeliner 1,5 mm, więc bardzo cieniutki. Jest wodoodporny i bardzo fajnie nadaje się tutaj na pogrubienie rzęs. Ja Wam pokażę, jak on wygląda. A troszkę mi się... Oj, mogę go otworzyć. Zobaczcie, jaki jest. Jest bardzo cieniutka, przepraszam, że jest brudna, ale malowałam dzisiaj nim oczy. Zobaczcie, jaki jest. Jest po prostu żelowe i bardzo cieniutka. Naprawdę trzyma się cały dzień, ale o tym też będzie w jakimś tam kolejnym filmiku. I on kosztował, nie pamiętam, 25 albo 30? Nie pamiętam, ale jakoś tak. Także ten eyeliner bardzo fajny.
O kosmetyki, a teraz przejdziemy do ubrań i to, co mam na sobie, to jest właśnie sweterek, <clears throat> przepraszam, który ostatnio kupiłam w H&M na przecenie. U nas zaczyna się sezon teraz właśnie swetrów, ponieważ no, zaczyna być chłodniej, więc taki jest dosyć luźny tutaj i przyjemny w noszeniu, więc to było za, żeby was nie skłamać, nie wiem, za 17 dolarów? Nie pamiętam, jakoś tak, ale był na przecenie. W którymś z filmików wspominaliśmy Wam, że są w Sydney takie fajne second handy, gdzie czasami można kupić nowe rzeczy, coś takiego jak u nas lumpeksy, i można bardzo dużo markowych rzeczy kupić. I właśnie ostatnio przez przypadek byliśmy w takim jednym, gdzie ja znalazłam sobie koszulę, która jest z czego jest? Z River Island. To jest długa koszula w kratę, która ma tutaj fajne takie kieszenie, jest bez rękawów, bardzo fajna, fajny materiał w dotyku, w ogóle niezniszczona, nowiusieńka, także ona mnie kosztowała chyba, też nie mało, bo kosztowała 20 dolarów, ale bardzo fajna. Muszę ją jeszcze wyprać, bo dopiero ją kupiliśmy niedawno. I zakup, z którego najbardziej się cieszę, to jest z firmy Marcs. Ja nie wiem, czy ta firma jest w Polsce, tu w Australii jest i ona jest dość droga. I to jest taka kurtka. Jakby, czekajcie, może Wam ją pokazała na sobie. Kurtka, która tu ma takie dosyć fajne z tyłu ściągacze, więc ona jest dosyć dopasowana. Bardzo fajny kołnierz, ma dość duży, który można zapinać na różne sposoby. Rękawek dość długi, tutaj jest z wykończeniem, tak jakby miał wstawkę ze zwykłego materiału. Bardzo ciepła, materiał jest wykonany we Włoszech, także nie jest made in China, ale jest zrobiony we Włoszech. Dosyć cieplutka, jest to 80% wełny, więc no słuchajcie, naprawdę deal życia, kosztowało 40 dolarów, więc na taką pogodę jak teraz się zbliża w Sydney jest jak znalazł i muszę tylko oddać do pralni, żeby wyprali mi to i będzie jak znalazł na tą pogodę. I ostatnia rzecz, z której tak bardzo się cieszę, słuchajcie, to jest koc. Koc, który kupiłam w Targecie i kosztował 15 dolarów. Jest to dość duży koc w takich przyjemnych kolorach, a że teraz to jest taki właśnie, tak jak mówię, zbliża się sezon dosyć chłodny, to fajnie jest się położyć przed telewizorem i przykryć takim cieplutkim kocykiem i po prostu sobie zasnąć przed telewizorem. Także koc, który kosztował 15 baksów. Wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy. Nie było tego dużo, ale pomyślałam, że będę robiła na bieżąco, bo później te rzeczy porozstawiam i jak zwykle nie będę wiedziała, co kupiłam. Także na pewno o tych kosmetykach do pielęgnacji opowiem Wam troszeczkę więcej, a tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!